Dzisiejszy akt, po pierwsze podpisania, a po drugie wkopanie łopaty pod nowe, nowy inkubator druku trzy D, niezwykle innowacyjny, i tu gratulacje dla zarządu Depinu. To jest kolejny inkubator, który powstaje. Rzeczywiście niezwykle innowacyjny, po pierwsze pomysł, po drugie odpowiadające czasowi, bo myślę, że ten, ten inkubator jest innowacją na skalę, na skalę nie tylko Dolnego Śląska, ale i, i naszego kraju, ale też podkreśla bardzo mocno współpracę samorządu, biznesu z polską, dolnośląską nauką.
Nasz dobrobyt, dobrobyt Dolnoślązaków i generalnie dobrobyt kraju mogą budować, czy budują inwestycje, które są prorozwojowe, nie tylko nieduże inwestycje albo takie inwestycje, w których, w których zaangażowane są proste, zaangażowane są proste czynności, ale również właśnie takie inwestycje jak ta, gdzie jest to inwestycja niezwykle innowacyjna, która będzie wspierała polskich przedsiębiorców w rozwijaniu ich własnych biznesów, także w tak ważnej dziedzinie przecież jak medycyna, o tym teraz się bardzo dużo mówi.
Druk trzy D to przyszłość. Teraz przy koronawirusie też mogliśmy zobaczyć szybkość reakcji, a tak naprawdę uniwersalność, czyli w każdym obszarze ten druk trzy D może być wykorzystany. Stąd też przy naszej koncepcji e, zarówno zaczęliśmy od bio, poprzez tworzywa, ale także w bardzo trudne metale i tutaj e, będzie nam zależało na bardzo mocnej współpracy z ośrodkami naukowymi, z dostawcami drukarek, a także z firmami, które w tej branży już od lat funkcjonują, ale wiemy, że rozwój, rozwój tych drukarek to zależy od rozwoju też żywic i wszystkich proszków i struktur, bo wtedy będzie, będzie druk trzy D miał jak najwięcej zastosowań. Stąd nasz projekt będzie otwartym projektem. W przeciwieństwie do firm prywatnych, które zamykają się i zamykają swoje technologie, my chcemy zrobić otwarty projekt, szkolić tutaj, budować zaplecze, a także rozwijać ten druk trzy D na Dolnym Śląsku, ale też te informacje będą szły dalej w świat.
Tu również będzie miejsce dla startupów, a więc każdy, kto będzie miał dobry pomysł, to będzie mógł tutaj realizować. Pomyślane też jest to w ten sposób, że będzie nie tylko samorząd stwarza warunki, pomysły mają sami przedsiębiorcy, ale przy ogromnym wsparciu nauki dolnośląskiej. Łatwiej byłoby wymienić te dziedziny gospodarki, dziedziny życia, w których nie, nie będzie zastosowany druk trzy D, jak w tych, w których jest on zastosowany. Jestem też głęboko przekonany, że w, w, Inkubowane tutaj firmy w pewnym momencie wyjdą na rynek, powstaną duże firmy, które będą zajmowały się tym nowoczesną, tą nowoczesną dziedziną, jaką jest druk trzy D. Koszt inwestycji to jest dwadzieścia cztery miliony złotych, z tego prawie szesnaście milionów pochodzi z naszego regionalnego programu operacyjnego województwa dolnośląskiego. Trwają też starania o to, żeby i budżet państwa znalazł tu dla siebie miejsce i również dołożył swoją cegiełkę. Za rok czasu bardzo szybko zleci. Na pewno będzie też to w okresie popandemicznym, a więc już w tej chwili musimy przy-, przygotowywać i przygotowujemy się, i to jest jeden z tych elementów do tego, co, co będzie po, tam, po pandemii, żeby nasza gospodarka była dalej innowacyjna, żeby ruszyła szybko, żebyśmy jako Dolny Śląsk utrzymali pozycję lidera nie tylko w Polsce, ale i w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o dynamikę rozwoju gospodarczego.